Hej siemaneczku, ja jestem Abra i moi drodzy, wszedłem o trzeciej w nocy na serwer i jak sami widzicie, jest tutaj Herobrine, ja, Elvis oraz Bobo. I Bobo, słuchajcie, o trzeciej w nocy gra w Minecrafta, dlatego stwierdziłem, że zaraz sobie go popodglądamy, pośledzimy, wezmę poteczki na niewidzialność. Wiem, że on jest gdzieś w swoim domku, ale musimy teraz szybko udać się po poteczki na niewidzialność do mojej tajnej bazy, żeby dopiero go podglądać, żeby nas oczywiście nie widział. Będziemy go podglądać, podsłuchiwać, naprawdę będzie się, słuchajcie, działo. Tylko że tutaj mamy zombiaka, trzeba się z nim uporać i naprawdę, słuchajcie, o trzeciej w nocy, żeby Bobo był na serwerze i Herobrine, to jest w ogóle, słuchajcie, hit, żeby Herobrine tutaj z nami jest, to jest jakaś masakra, ja naprawdę nie wiem, co się dzieje. I Bobo powiedział, że się bardzo stresuje, więc może to, słuchajcie, być kwestia tego, że on tutaj siedzi na serwerze, żeby naprawdę się zbroić, żeby jakoś, nie wiem, czy się z nim sojuszować, czy o co chodzi, naprawdę nie wiem. Oglądajcie koniecznie do samego końca, bo naprawdę będzie się działo. Sam nie wiem, czego mogę się po Bobo spodziewać. Ja oczywiście piję poteczkę i pamiętajcie o subskrypcji oraz o dzwoneczku, dlatego że codziennie macie filmy oraz codziennie macie live'y. Serio, wydaje mi się, że warto, a jakbyście chcieli taką kozacką bluzę Abra Team, znaczy to jest akurat bluzka <laughs> Abra Team, to wpadajcie koniecznie na e, moją stronkę w w w kropka abra kropka e t, macie tam sklep, czy bluzy, podkładki, podmyszki, koszulki, wszystko jest do waszej dyspozycji. Wpadajcie i bądźcie w teamie abrowników. Tutaj, słuchajcie, jest Bobo i tak jak mówię, chciałbym go dzisiaj podglądać, bo naprawdę nie mam pojęcia, co on robi, słuchajcie, serio. Trzecia w nocy, no dobra, nie ma trzeciej, no druga trzydzieści, umówmy się, ale co on tutaj robi? I widzicie, nie ma ani Herobrine'a, ani Agentixa, on łazi sobie tutaj, w ogóle, ej! Ale on sobie tutaj rozbudował wszystko, patrzcie to!
Szybko.
On coś tutaj mówi. Ej, tego nie było! Jaką on ma teraz wielką tą bazę? Pamiętacie, słuchajcie, jak mu budowaliśmy to? To nie było takie duże. Co tu się stało? Ej, naprawdę, słuchajcie, to nie było takie duże. Teraz to jest przepotężne i naprawdę bardzo, bardzo ładne. Zrobił sobie tutaj farmy i naprawdę nie wiem, co on ro- On coś mówi.
Szybko musimy te ziemniaczki przepalić, żeby były pieczone, bo możemy tu długo nie być.
Ej, serio, on naprawdę, już słuchajcie, i na live'ach, i na odcinkach, on przy Herobrine zachowuje się bardzo dziwnie, jakby naprawdę się go bał i podejrzewam, że on tutaj siedzi, słuchajcie, o trzeciej w nocy, żeby móc robić jakieś swoje rzeczy i aby nikt go nie widział. Akurat ja jestem na serwerze, ale...
Szybko, gdzie to jest?
Ale... Ale on myśli, że ja chyba nie, nie widzę go, serio, on myśli, że go nawet nie podglądam, a, a jednak go szpieguję. Jestem oczywiście niewidzialny, żeby, słuchajcie, tutaj nie było i serio, nie mam pojęcia, co on tutaj wyprawia.
Wezmę śnieżki, żeby strzelać w Herobrine'a.
Ra- on coś dalej mówi. Ej, on, on wspomina o Herobrine i chce w niego strzelać śnieżkami. Ja naprawdę nie wiem, co się dzieje, ale serio, od kiedy Bobo zobaczył Herobrine'a tutaj na serwerze, to zaczął naprawdę wariować. I przyznajcie to w komentarzach, on ma diaksową zbroję od kiedy?
Szybko.
Co je, co?
Co tu?
Ale jak? Przecież on nie miał diaksowej zbroi chyba nigdy w życiu. Ja mu kiedyś zrobiłem, to ją...
Wezmę to do lolącki.
Mam mieczyk. Ej, on nawet, słuchajcie, ma totem nieśmiertelności. Co tu się dzieje? Mam niewidzialność na sześć minut, słuchajcie, od dwóch minut tutaj jesteśmy, a...
Ile mam tego prochu? Za mało.
A on, słuchajcie, naprawdę się zbroi. Ja nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Zrobił sobie w ogóle, patrzcie, tutaj jakiś glowstone, wodę. Serio, on coraz bardziej, słuchajcie, chyba ogarnia. Coraz bardziej ogarnia i nie wiem, czego mogę się po nim spodziewać. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, czy on się zmienił przez Herobrine'a, czy co? Ale no takiego Bobo to ja nie poznaję. Diaksowa zbroja, diaksowe rzeczy, totem nieśmiertelności.
U M C. Nie mam żadnego obsydianu. Muszę do chłopaków wziąć od nich.
On mówi o jakimś obsydianie? Co on chce zrobić z obsydianu? Armatę? Dyb, no bo z obsydianu to się armatę robi, nie? Więc ja naprawdę, słuchajcie, nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia, ale niepokoję się, słuchajcie, o Bobo. Naprawdę się niepokoję, bo dziwne rzeczy się dzieją. I wy też to zauważyliście na live'ach. Ja przypominam, że live'y są oczywiście codziennie, e, no chyba że jestem na wyjeździe, to akurat wtedy mnie nie ma. I więc zaznaczajcie dzwonek, bo nie robię zapisów live'ów. Patrzcie, on nawet z kuszy korzysta. Od kiedy on jest takim prosem? On się zachował jakby, słuchajcie, udawał nuba, a przez... A teraz naprawdę on jest ogarnięty.
Gdzie to jest? Gdzie jest ten obsydian? Czy Abelka ma obsydian?
Teraz nawet Macioch, słuchajcie, dołączył. Ja nie wiem, co się dzieje. Ja rozumiem, że są dni wolne, ale dlaczego wszyscy grają o trzeciej w nocy na serwerze? No dobra, nie ma trzeciej, o drugiej trzydzieści, no. Umówmy się, o drugiej trzydzieści w nocy teraz wszyscy grają. No dobra, nie było w sumie Elvisa i Agentixa. E, a, a może byli? Już sam nie pamiętam, naprawdę, słuchajcie, się gubię. Na
Tu nic nie ma. Muszę znaleźć szybko obsydian i zbudować tą bazę przed Herobrine'em.
On mówi o jakiejś bazie przed Herobrine'em. Maciek też, słuchajcie, wspominał o jakiejś bazie na Herobrine'a, o jakimś bunkrze. Nie wiem, czy oni, słuchajcie, spiskują razem, że na przykład Macioch będzie miał sojusz z Bobo, czy o co chodzi, ale Macioch też wspominał o bunkrze na Herobrine'a. Bobo tutaj, słuchajcie, też o bunkrze na Herobrine'a mówi, a z drugiej strony...
O, jest troszeczkę, ale za mało.
A z drugiej strony Bobo mówi, że rodzice mu zakazują grać po godzinie dwudziestej drugiej, więc ja naprawdę nie wiem, co się dzieje, serio. Najpierw mówi, że nie może grać po dwudziestej drugiej i wyłącza kompa. Teraz, słuchajcie, o drugiej trzydzieści siedzi na serwerze. Dziwne rzeczy się dzieją, naprawdę dziwne rzeczy dzieją się o takiej godzinie. On tutaj na komisji...
Może powiem policjantom, żeby uciekali przed Herobrine'em.
Co? Ale przecież tutaj nie ma policjantów na...
Uciekajcie, policjanci, bo żeby Herobrine was nie wziął.
Co on wygaduje? Ej, on mówi do, do policjantów, których nie, nie, nie ma. Jakby, co jest grane, słuchajcie? Co, co się dzieje? Ej, naprawdę, ja nie rozumiem, serio, ja nie... Ty w ogóle, patrzcie! T N T tutaj jest na tym wieżowcu. I to któryś raz, to już chyba drugi czy trzeci raz widzę T N T na tym wieżowcu, słuchajcie, to wygląda naprawdę podejrzanie. Ale patrzcie, Bobo włamuje się, słuchajcie, tutaj.
O!
A tu są barier bloki od Herobrine'a, patrzcie to! Patrzcie to, jak my mamy tutaj wejść?
Szybko.
Tędy. Ej, serio, barier bloki od Herobrine'a to już jest jakaś masakra, słuchajcie, to już jest jakaś przesada. Dobra, idę do Bobo, idę zobaczyć, co on robi. Słuchajcie, Ej, on sprawdza skrzynki Elvisa. On, słuchajcie, go normalnie okrada.
Gdzie to jest?
A tutaj słychać drzwi na dole, dalej od mojego pranka. Subskrybujcie kanał Abra Games, żeby być na bieżąco, bo tam robimy dalej jeszcze oczywiście pranki. Jest dalej wojna pranków z Elviso. Na tym kanale też będą pranki, żeby nie było. I słychać, słuchajcie, te drzwi, serio, one irytują Elvisa.
Gdzie to jest? Tutaj muszę zamknąć, żeby rybki nie wypłynęły.
On czegoś szuka u Elvisa, ale czego on może szukać u Elvisa? Przecież Elvis nic mu nie podarował w żadnych swoich skrzynkach, no.
O, tu jest!
Co, co on tam ma? Obsydian, diaksy, zapalniczki. Ty, diaksów nie zabrał, patrzcie, a tu jest Herobrine na górze! LOL, Herobrine znowu jest i Macioch teraz. Ja nie mogę, co tu się dzieje, słuchajcie, naprawdę, co tu się wyrabia? Ja po prostu w to nie wierzę.
Muszę stąd wyjść szybciutko.
Jak tędy wyjść? Czekajcie, chyba tędy. Ej, naprawdę, co tu się, słuchajcie, wyrabia? E, Bobo zabrał teraz ewidentnie obsydian, słuchajcie. Cały obsydian, jaki, były, jaki był w skrzynkach Elvisa.
Tu coś będzie. Uważajcie, byczki.
Czemu on mówi do dewastatorów, które chcą go zjeść? Czekajcie, ja też muszę uważać, słuchajcie, żeby kontrolować ten czas niewidzialności, bo jestem jeszcze niewidzialny przez dwie minuty, ale spokojnie, mam, mam ze sobą więcej potek, więc będziemy dalej szpiegować Bobo. Nastał, słuchajcie, już świt. Nastał świt, ale co?
Oj!
Co się stało? On gdzieś tutaj wpadł? On gdzieś tutaj, słuchajcie, wpadł. Czy on się podsadza T N T? To, słuchajcie, już jest podejrzane. To jest naprawdę podejrzane, że, słuchajcie, on się tutaj podsadza T N T. Czy on chce to wybuchnąć? Nie, nie wiem. Oj! Słuchajcie, ja też muszę tutaj wejść na górę, więc chwila, też się podsadzę T N T, żeby nie było, ale zepsuję za sobą i słuchajcie, gonimy go dalej. Gonimy go dalej. On... Czy... Tutaj, patrzcie, co się dzieje!
Kurczę, no czemu tu nic nie ma dobrego?
Patrzcie, co Herobrine wyprawia! On nie widzi Herobrine'a, a on jest, słuchajcie, tuż nad nim. Ja cię kręcę, na Mikołaju siedzi Herobrine, patrz, on lata.
Hmm. Co to? Bloda się zmienia, o nie, to on!
Ej, on naprawdę wygląda na przestraszonego, patrzcie tylko to, serio.
Nie! Szybko! Szybko! Muszę to budować szybko!
Bo... Ale co on chce budować? Ja tego nie rozumiem. On raz wspomniał o jakiejś bazie, zabrał obsydian. Czy on chce naprawdę zrobić bunkier?
On Mikołajowy krzywdę robi.
Ej, ja słuchajcie, naprawdę nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, ale słuchajcie, rzucam na siebie kolejną poteczkę.
Tu może...
Kolejne osiem minut, słuchajcie, niewidzialności. I lecimy naprawdę dalej za Bobo, bo to jest mega podejrzane.
Tu nic nie ma?
Serio. Czekajcie, on tutaj rozwala mi lodowiec? On... O kurczaki!
Przeżyłem!
On przeżył, słuchajcie, tylko dzie- dzięki totemowi nieśmiertelności. Patrzcie, co tu się dzieje. Ja tam nie mogę spaść, słuchajcie, ja nie przeżyję. On musi tutaj wrócić. No ja tam nie zejdę, słuchajcie, do niego. Mam tylko lawę. On musi tutaj, słuchajcie, wrócić do mnie. Czekajcie, no przecież on nie będzie tam siedział. Co tu się dzieje? Szkielet go jeszcze zrzuca. Co tam się, słuchajcie, wyrabia? Czekajcie, on leci do góry przy pomocy T N T. Przecież jakby, jakby Herobrine teraz podpalił to T N T. A Herobrine, wiecie, że nosi ze sobą zapalniczkę, netherrack i tak dalej. To by była jakaś masakra w ogóle. On tam przeleciał.
Szybko tędy, czemu tu jest?
Ej, se... Pioruny lecą w dzień?
Tu jest Macioch! Co? Jak on lata? Co?
Co się dzieje?
Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jak on lata? Ja nie wiem, słuchajcie, co się dzieje. I noc nastała.
Szybko.
Patrzcie, to noc. Nagle w sekundę noc jest. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Herobrine ewidentnie, słuchajcie, teraz napastuje Maciocha.
Muszę uciekać, szybko to budować. Co tu się dzieje?
Ej, naprawdę.
Uciekaj, balanku, uciekaj szybko.
Ja nie mam pojęcia, ale nie dziwię się, że Bobo jest przerażony. Słuchajcie, ja też jestem przerażony. Jesteśmy totalnie bezsilni. Widzieliście, jak on latał?
Chodź szybko.
On latał, jakby pływał. Zmienia, słuchajcie, dzień na noc, daje pioruny. Ja nie wiem, co się dzieje, ale naprawdę nie tylko, słuchajcie, ja jestem przerażony i nie tylko Bobo. On, słuchajcie, ratuje barana. Patrzcie to, co on tutaj wyprawia. Skąd on w ogóle ma smycz?
Szybko, balanek, chodź.
Skąd on ma smycz? Ej, on zabrał nam, słuchajcie, smycz chyba, tak mi się wydaje, że on zabrał mi smycz, no bo skąd inaczej miałby smycz, no. Nie rozumiem. Tak samo tą diaks zbroję skąd on ma.
Szybko muszę tam zamknąć.
Ej, on ratuje barana przed Herobrine'em, ale po co Herobrine miałby atakować barana? O, czekajcie, ja też muszę tutaj wejść. O, nie udało mi się.
Szybko.
Czekajcie, dobra. Ja to spróbuję załatać.
Dobra, muszę to budować.
Ty, no.
Powiem też chłopakom o tym schronie przed Herobrine'em.
On buduje, patrzcie to! On buduje schron przed Herobrine'em! Ale przecież Herobrine jest bez problemu w stanie rozwalić obsydian, a może? Nie no, czekajcie, no przecież była jakaś kiedyś tam taka pułapka na Herobrine'a, że używałeś glowstone'a i to w sumie jest glowstone, ale obsydian? Co ma, słuchajcie, obsydian do Herobrine'a? Przecież on się nie boi obsydianu. Od kiedy Hero...
Balanku, nie bój się, jesteś przy mnie.
Co jest? Od kiedy, słuchajcie, Herobrine miałby się bać obsydianu? Przecież to nie ma żadnego sensu. Patrzcie, on w ogóle skąd on ma enchantowany kill-off? Od kiedy Bobo ma enchantowane rzeczy? Ja wiem, że on umie zrobić enchanting, bo w lodowicach nam to, to jakby pokazywał, ale on nie umiał enchantować. Czy to jest znowu ukradziona rzecz? Słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje. Naprawdę nie wiem, co się dzieje, ale to jest naprawdę mega dziwne.
Szybko tutaj nad tym glowstonikiem, żeby było jasno.
Co jest? Co jest, słuchajcie? Ja naprawdę nie wiem, ale słyszę znowu pioruny, słuchajcie. Słyszę kolejne pioruny.
O nie, znowu burza.
On mówi o burzy, ale to nie jest burza. Słuchajcie, to są pioruny, które robi Herobrine. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jeszcze przed Herobrine'em nigdy w życiu nie było normalnie żadnej burzy, żadnego deszczu u nas w Milionowicach. Nie było nic, nie było żadnych zjawisk atmosferycznych. Było tylko dzień, noc, słoneczko, księżyc. A teraz, słuchajcie, nagle pioruny, Bobo się boi tych piorunów, nie wiem jak Baran. Baran to chyba ma to naprawdę gdzieś. Naprawdę, słuchajcie, Baran chyba ma to gdzieś.
Dobra, tutaj jeszcze troszkę, nie znowu.
On coś mówi dalej. Ej, serio, ja słuchajcie, nie wiem. Dalej pioruny, słuchajcie, ej, naprawdę, ja nie rozumiem, słuchajcie, ja nie rozumiem, co się dzieje, ale wiecie co, naprawdę, o tej trzeciej w nocy dzieją się tak dziwne, tak podejrzane, słuchajcie, rzeczy, że to jest po prostu jakaś masakra. Spróbuję, słuchajcie, tutaj wyjść na górę i zobaczyć, co tam się dzieje, bo naprawdę, to tak lata, słuchajcie, no, czy wy to słyszycie? Czy wy to, słuchajcie, słyszycie? No to są jaja. Co jest? Jakie to jest głośne? Patrzcie na to! Pa- no co?
Co jest? Ja cię kręcę, tego nigdy nie było w Milionowicach, słuchajcie, ale to nigdy w życiu tego nie widziałem. I to nie tylko w nocy. Omygy, ej, to jest masakra, słuchajcie, ja naprawdę rozumiem, że Bobo ma się prawo bać, serio. I deszcz! No i deszcz! Deszczu, słuchajcie, nigdy nie było w miliono... Ale widzieliście choć... Dobra, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy widzieliście choć raz deszcz w Milionowicach? Ja nigdy w życiu przed Herobrine'em, nigdy w życiu, słuchajcie, nie widziałem. A teraz patrzcie, co tu się dzieje. Co tu, słuchajcie, się dzieje. To jest jakaś po prostu masakra. I kolejne, słuchajcie, tutaj burze, kolejne pioruny. Ja naprawdę się nie dziwię, że Bobo się boi. Bobo ma siedem lat i, słuchajcie, musi przeżywać coś takiego. To, to naprawdę dobrze, że on robi. Ty, patrzcie, on robi tutaj ten bunkier.
Szybko tutaj.
Ej, to wygląda całkiem nieźle. Całkiem niezły schron, słuchajcie. Jest tutaj glowstone, a glowstone'a boi się podobno Herobrine. Nie wiem, na ile, słuchajcie, em, jakby to jest słuszne. Napiszcie w komentarzach, serio, teraz wasza pomoc jest mega, mega cenna, bo my oczywiście w naszym pełnym składzie z Elvisem, agentem Maciochem, właśnie Bobo, e, nie wiemy, słuchajcie, jak do końca zwalczać Herobrine'a, więc piszcie koniecznie, jeśli macie jakieś rady, bo my jesteśmy naprawdę zakłopotani. Naprawdę, no tylko, słuchajcie, Baran wie chyba.
Tutaj jeszcze sufit.
On mówi o jakimś suficie teraz? Czy ja nie wiem, no w sumie sufit by mu się przydał, serio. No jak bunkier, to fajnie, żeby miał wszystkie ściany, podłogę i sufit, ale słuchajcie, ten glowstone, patrzcie, on jest do rozwalenia. Ja mu to, słuchajcie, pokażę. Ja mu to pokażę. Rozwalę mu, słuchajcie, tutaj. Pokażę mu, że tutaj jest jakby dziura, że to...
Musimy tutaj.
On tego nie widzi, co jest? On tego nie widzi, słuchajcie, tych dziur, naprawdę? On tego nie słyszy?
Musimy tutaj jest, żeby mi tylko obsydianu wystarczyło.
Ej, on mówi, żeby mu wystarczyło.
Balanku, gdzie ty poszedłeś? Szybko wracaj.
Ej, ale przecież on miał... On miał trzy staki obsa, no to na pewno powinno mu wystarczyć, co? Ej, ale on nie widzi tego glowstone'a, przecież daje mu, słuchajcie, taką wskazówkę. O!
Czemu tu są dziury?
O, zauważył, to może zrozumie, że to trzeba zaobsydianować wszystko, bo to jest, słuchajcie, masakra, no przecież Herobrine tędy wejdzie, w ogóle Herobrine przejdzie przez przecież obsydian. Dlaczego miałby nie przejść?
Ojejku.
Co jest? Ej, nie wiem, naprawdę, słuchajcie.
Nigdzie obsydianu więcej.
O nie.
Muszę to szybko zamknąć.
Albo, słuchajcie, on skopie obsydian, albo pójdzie dalej w Milionowice szukać obsydianu, bo oczywiście dalej w skrzyneczkach może znaleźć. Może znaleźć obsydian u mnie w sklepie, może znaleźć więcej u Elvisa, naprawdę, serio, a on ewidentnie, moi drodzy, okradł Elvisa.
Kurczę, będę to tak długo musiał kopać.
O kurcze. W mojej tajnej bazie też jest obsydian, mam nadzieję, że, słuchajcie, on tam nie pójdzie, serio, ani do tajnej bazy, ani do sklepu. Jak już okrada, to nie mnie, to błagam, niech...
Balanku, chodź szybko, bo ja muszę gdzieś znaleźć więcej obsydianu, bo mi to lok zejdzie.
On mówi, że potrzebuje więcej obsa. No to niech idzie w kopalnię, słuchajcie, on ma tutaj przecież kopalnię. Tam na pewno byłaby lawa. No może nie ma, nie wiem. Znaczy, na pewno gdzieś jest lawa.
Zostań tu, Balanku.
Na pewno gdzieś, słuchajcie, jest lawa. On, wystarczy to wodą zalać i masz obsa.
Nie, nie mówcie, że on idzie znowu, słuchajcie, okradać, no bez jaj. Ej, ale słuchajcie, czekajcie, kolejna potka oczywiście tutaj musi być rzucona, bo będzie jakaś masakra, jak on mnie zobaczy, słuchajcie.
Tylko gdzie?
On nie ma pojęcia, słuchajcie, gdzie może znaleźć obsa, ale serio, no chyba każdy z nas ma obsa.
Hmm, wiem!
O, powiedział, że wie. O, tu jest choinka z obsa, czemu jej nie zabierze? Ma choinkę z obsa! Nie, nie, on idzie w kierunku mojej tajnej bazy. Ale ja chyba nie mam w tajnej bazie.
Tutaj coś było.
Ja nie mam, słuchajcie, w taj... On wchodzi do mojej tajnej bazy i chce ją okraść, ale ja nie mam obsa w niej. Nie ma bata, że mam, słuchajcie, obsydian na dole nawet.
Gdzie tu jest obsydian?
Nie mam, słuchaj, jest jeden klocek.
O jeden.
Jest, słuchajcie, jeden klocek.
Nie ma więcej.
Słuchajcie, może być u Elvisa, może być u mnie w sklepie, u Agentixa powinno coś być. Czekajcie, o nie, on mnie zamurował, chwila, ja muszę tutaj wyjść, a ja mam tylko żelazny kill-off. Chwila, za zabudujemy to, słuchajcie, sobie dirtem, idziemy go śledzić dalej. Naprawdę, dobija, słuchajcie, powoli trzecia w nocy. Serio, rodzice Bobo pewnie raczej nie wiedzą, że on coś takiego tutaj wyprawia, ale serio, chłopak musi być chyba mega zestresowany, że o tak późnej godzinie gra, no to są, słuchajcie, jakieś jaja. Co tu się w ogóle wyrabia? Jeszcze coś w niego strzela, ej, serio, ja nie rozumiem. I dalej, słuchajcie, Macioch, dalej jest Herobrine. Serio, zauważyłem, że od kiedy jest Herobrine na serwerze, wszyscy grają dużo, dużo więcej i dużo naprawdę bardziej jakby ogarniają, zbroją się, latają. Tu, tu, tu dziwne rzeczy się tutaj, słuchajcie, dzieją, naprawdę, znaczy latają, że latają po serwerze, no, że od miejsca do miejsca, a nie, że latają, kurde, na flyu, bo to oczywiście, że nie. Znaczy, chociaż, chociaż, słuchajcie, Herobrine ma takie czary, nie wiem, czy byliście na ostatnim live'ie, ale tam, słuchajcie, działy się takie rzeczy, że Herobrine dał mi lewitację, do góry mnie wyrzucił na sto kra... O nie, Bobo zdjął, słuchajcie, gacie, ja go tutaj gonię, ale ja go nie dogonię, on jest, słuchajcie, pięć razy szybszy ode mnie.
Co to? Uciekać! To pewnie od Herobrine'a.
To jest tylko szkieletowy koń! LOL, i na nim jeszcze da się jeździć, a on mówi, że to jest od Herobrine'a. I ja nie mogę, słuchajcie, Bobo naprawdę to jest amator, serio. On się boi szkieletowego konia, dobra, gdzie on jest? Tutaj, słuchajcie, idę go gonić. On schodzi gdzieś, on naprawdę, słuchajcie, włamał się teraz do Agentixa. Poszedł gdzieś na dół, tylko pytanie, czy tu jest, słuchajcie, jakiś w ogóle obsydian? Czy tu jest jakikolwiek, słuchajcie, obsydian? On zdjął gacie, ale dlaczego on zdjął te gacie? Po co? Po co? Skoro ma całą zbroję, totem nieśmiertelności, diamentowy miecz, to dlaczego on zdejmuje gacie?
Nie ma, no.
Przecież przez to on jest słabszy teraz, Herobrine ma go na wyciągnięcie ręki. Tylko serio, on teraz chyba, jakby, jakby Macioch chyba bardziej padł łupem Herobrine'a.
No gdzie to może być?
Ej, patrzcie, on przeszukuje, słuchajcie, wszystko co się da. Wszystko co się da, przeszukuje u Agentixa, żeby tylko znaleźć ten obsydian. Ej, naprawdę, co się dzieje?
Nie ma tu nic.
Ej, to już jest, słuchajcie, poważne.
Żeby tylko Herobrine nie znalazł.
Ej, co on wygaduje? Ej, on, słuchajcie, już, on chyba naprawdę jest śpiący.
Mm, boję się.
On powiedział zamiast z, nie znalazł, to powiedział nie znalazł. Ej, bez jaj, patrzcie, i to T N T tutaj na tym wieżowcu Elvisa, no to słuchajcie, jest jakaś masakra. Serio, to już jest któryś raz. Ja nie mogę, serio.
O nie!
Co jest grane? Co jest grane, słuchajcie? Idę za Bobo, ale... Co jest? On ucieka przede mną, słuchajcie, nie mogę go dogonić. On jest za szybki, słuchajcie, nie widzę go już nawet. Nawet, słuchajcie, już go nie widzę. Co tu się dzieje? Czekajcie, dlaczego on jest taki szybki? Ej, on nigdy nie był taki szybki. Co tu się wyrabia? Nie mam pojęcia, ale słuchajcie, gonimy go dalej. Ej, serio, on się boi chyba piorunów. On się chyba naprawdę boi tej burzy. Czekajcie, wchodzi do Maciocha, idziemy za nim, ale dlaczego on tak ucieka?
Muzeum Maciocha, będzie obsydian.
I słuchajcie, znowu dzień się zrobił, ale mam wrażenie, że słuchajcie, ta noc była pięć razy dłuższa niż jakaś normalna. Ty, tu są barier bloki znowu. Patrzcie, co tu się dzieje. Słuchajcie, nie da się przez to przejść, patrzcie.
Co ja mam?
Co on ma? Co on ma? Co on ma? Co on wziął, słuchajcie? Co on wziął? Ej, nie mam pojęcia, słuchajcie, co on wziął.
Co to jest? To jest niewidzialne.
Ej, on coś wziął, słuchajcie, ale nie wiem, co on wziął. Nie mam pojęcia, nie widziałem w skrzynce.
Wracam, to mi pomoże.
Ej, nie wiem, co on wziął. Naprawdę nie mam pojęcia, słuchajcie, zaraz się pewnie dowiemy, ale co on zabrał, słuchajcie? Co on takiego zabrał i gdzie on biegnie przede wszystkim? Ej, co on trzyma w łapce? Nie no, nie ma nic podejrzanego, ale naprawdę, gdzie on biegnie?
Co to jest, konik Krzysiu?
To jest konik, ej, to jest konik Krzysiu, co on tutaj robi?
O nie, konik Krzysiu, chodź.
Nie no, teraz to go nie złapie nigdy w życiu, słuchajcie, jak on tak będzie szybko biegał. Naprawdę, słuchajcie, to jest...
A!
To jest jakaś masakra, on się zaklinował, ale słuchajcie, no, biegnę za nim, ale naprawdę ja go nie dogonię nigdy w życiu. Patrzcie, jaki on jest szybki, jak ja mam go śledzić? Jak ja mam go śledzić, słuchajcie, też powinienem sobie jakiegoś konika ogarnąć i wtedy koń by, słuchajcie, biegał, będąc niewidzialny. Ty, gdzie on jest? Tam pobiegł.
O nie!
Ej, co jest? Co jest? On nie potrafi opanować konika Krzysia. Co tu się dzieje? Ej, naprawdę, cały serwer jest jakiś opętany.
Tam jest Herobrine.
I znowu... Tam jest Herobrine po prostu.
Guzę.
Nie widzę go. I słuchajcie, znowu deszcz. Znowu pioruny. Ja nie wiem, co się dzieje. Naprawdę, nie mam pojęcia.
O nie, koło sklepu Abelki.
Ale gdzie jest nim? Faktycznie jest Herobrine z elytrą!
Chować się.
I z harpunem, co tu się wyrabia? Ja jestem niewidzialny, on mnie, słuchajcie, nie widzi. Ale co tu się dzieje? On lata z elytrą i z harpunem? Gdzie jest Bobo? Słuchajcie, gdzie jest Bobo? Tu ktoś lata też na niewidzialności! Herobrine na koniku Krzysiu? O nie, słuchajcie, gdzie jest Bobo? Bobo, słuchajcie, mi zwiał. Nie mam po... O, tu jest! Pod ziemią! Pod ziemią, co tu się dzieje, słuchajcie?
Szybko.
Co tu się dzieje? Czekajcie. Tutaj jest, patrzcie! Herobrine rozmnożył konika szkieletowego i jest teraz mały konik szkieletowy. I kolejny, i kolejny! Ja nie wiem, słuchajcie, co się dzieje. I Bobo to wszystko podgląda, patrzcie to. Bobo to wszystko podgląda.
Gdzie jest konik Krzysiu?
Czekajcie, rzucę kolejną potkę na niewidzialność.
Gdzie jest konik Krzysiu?
Ej, serio, gdzie jest konik Krzysiu? Nie mam, słuchajcie, pojęcia.
Dobra, uciekam, później po niego przyjdę.
Ej, naprawdę nie mam teraz pojęcia, gdzie jest konik Krzyś. Bobo, słuchajcie, zaczął uciekać przed Herobrine'em, jak tylko go zobaczył. Ja na szczęście jestem niewidzialny, więc jakby spoko, Herobrine mnie nie zauważył.
Ale dalej na serwerze jestem ja, Macioch, Bobo, Herobrine. O trzeciej w nocy, słuchajcie, no za cztery minuty będzie, słuchajcie, trzecia w nocy. Ja nie mogę. Co tu się wyrabia? To to jest po prostu, słuchajcie, jakiś, to jest po prostu jakiś kabaret. Wbija Herobrine na serwer i jest taka panika. No ja o trzeciej w nocy nigdy nie widziałem nikogo poza Maciochem na serwerze. No nigdy, tylko ja z Maciochem o tej godzinie graliśmy. Czasem zdarzyło się, że coś nagraliśmy. On tutaj jest na górze, czekajcie. Wcho- wszedł tędy. Dobra, czy on ma...
Szybko muszę ten obsydian brać i to zamulować bardziej.
Ej, on znalazł obsydian wobec tego, słuchajcie, chyba w skrzynce Maciocha. Tak mi się, słuchajcie, wydaje, że znalazł obsydian, bo on był faktycznie u Maciocha. Powiedział, że coś znalazł, ale nie mam pojęcia co. Mówił, że coś niewidzialnego, ale no, jak miałby...
Dobra, tym obsydianem wszystko.
Jak on miałby znaleźć coś niewidzialnego? To, słuchajcie, jest jakaś bzdura, nie wiem, mogę mu nawet, słuchajcie, tutaj pomóc troszeczkę łapką to zepsuć, ale serio, patrzcie, on wszystko, absolutnie wszystko obsydianuje. Ej, on naprawdę ma barier bloki, patrzcie! Ale skąd?
Tutaj.
Skąd on to trza- Skąd on to ma?
Dobra, teraz będę widział, co tam się dzieje.
Skąd on ma barier bloki?
Dobra, żeby tu Herobrine nie przyszedł.
Jak? Tego się nie da skraftować! Tego nawet nie ma z Creative'a. Słuchajcie, nawet jak masz gamę mode Creative, to i tak nie masz barier bloków. Co tu się wyrabia?
Dobra, gdzie to?
Skąd on to ma?
Szybko. Muszę jakąś farmę zrobić.
Ja, ja, co, co, co? Ej, naprawdę, słuchajcie, nie mam pojęcia, co się dzieje, ale serwer jest totalnie opętany. Totalnie. I Bobo też się zachowuje co najmniej dziwnie, co najmniej zachowuje się irracjonalnie. Nigdy tak się nie zachowywał. Przygarnął sobie, słuchajcie, owieczkę brązową. Nie wiem, no nie, nie, nie ma imienia. Może kiedyś ukradnie name taga i, i ją nazwie, tą owcę, bo póki co to okradł Elvisa, okradł mnie, okradł Maciocha.
Napiszę do chłopaków, że mam bazę.
Co jest grane? Ja nie mam czatu, słuchajcie, włączonego, więc teraz nie, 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 nie będę nic widział, ale on chyba powiedział, żeby, że musi coś napisać, że musi napisać chłopakom, czyli że, że mi i Maciu.
Chłopaki, jak chcecie, to do bazy chodźcie przed Herobrine.
Okej, ale skąd my mamy wiedzieć o jakiejś jego bazie? Jakby, znaczy, ja, my nie mamy prawa wiedzieć, gdzie jest jego baza, bo, bo nawet nie wie, że ja go podglądam.
Dobra, owieczko, musimy to przetrwać.
Jeszcze pięć minut mam oczywiście tą niewidzialność, ale przecież on nawet nie wie, że go podglądam, to skąd my mamy wiedzieć, gdzie jest jego baza?
Mam pomysł, co mogę zrobić na zewnątrz.
On mówi o czymś za, na zewnątrz.
Owieczko, poczekaj.
Co jest? Ej, naprawdę, ja nie mogę patrzeć na te jego gacie, no bez jaj, no. No dlaczego on ma, słuchajcie, jest zdjęte? I teraz jeszcze rozwala tutaj obsydian. On mówi, że coś zrobi jeszcze przed bazą. Naprawdę, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. Ej, ale jestem turbo zakłopotany. Słuchajcie, jestem turbo zakłopotany. Nie wiem, co tu się wyrabia. Nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Znowu mamy dzień, słuchajcie. I znowu nie ma deszczu. No co jest? Co tu się dzieje?
Szybko muszę jakieś pułapki zrobić przed Herobrine'em.
On mówi o pułapce. Mówi o pułapce przed Herobrine'em? Ej, to ma sens, ale czy T N T, słuchajcie, będzie w stanie... Znaczy wnioskuję, że T N T skoro stawia T N T, tak? Nie wiem, o co mu chodzi w tej pułapce, ale chyba T N T.
Czy T N T, słuchajcie, jest cokolwiek w stanie zrobić Herobrine'owi? Wydaje mi się, że słuchajcie, nie. Wydaje mi się, że słuchajcie, T N T nic nie robi Herobrine'owi. Tak jest moje zdanie, ale może się mylę.
Tylko żeby tu się nic nie stało.
Napiszcie w komentarzach. Jeśli macie jakieś... Jeśli macie, słuchajcie, jakieś pomysły na pułapki, to oczywiście piszcie w komentarzach. Każda, słuchajcie, pomoc jest teraz ważna, żeby się go pozbyć. Zbanować go się nie da.
Wiem.
On coś, on mówi, że ma jakiś pomysł, że wie. Słuchajcie, tu się lawa w ogóle mu wlała, słuchajcie, do środka. Co on, słuchajcie, wyczynia tutaj?
Tutaj wokół bazy.
Wokół bazy chce T N T. Przecież jak on sobie wysadzi całą bazę, a tutaj ma lawę obok, słuchajcie, to będzie jakaś masakra. Przecież to, słuchajcie, jak to się roz... Ja nie wierzę, słuchajcie, w to. Ja...
Dobra, postawiłem. Jak tu przyjdzie Herobrine, to to buchnie.
Ja po prostu nie wierzę w to, co się dzieje. Moi drodzy, tak jak mówię, napiszcie koniecznie, co możemy, słuchajcie, dalej zrobić, bo jestem...
Zobaczymy, co z konikiem.
O, to wysadził wszystko, co jest? I samemu się też wysa... Ja nie mogę. I barier bloki tutaj leżą, ale nie mogę, słuchajcie, ich zebrać, bo jeśli tylko je zbiorę, to przecież on będzie wiedział, że słuchajcie, ja tutaj byłem, ale co on tutaj zrobił? I ja cię kręcę. Ja nie mogę. Ej, to są żarty, słuchajcie. Barier bloki on ma. Naprawdę. On sam siebie wysadził, słuchajcie. Będę musiał naprawdę się zaopiekować, bo, bo widzicie, co tu się dzieje? Czy wy widzicie, słuchajcie, co tu się dzieje? Ja nie mam słów. Dobra, w każdym razie napiszcie koniecznie w komentarzach, jak myślicie, co możemy dalej zrobić. Ja przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o dzwoneczkowaniu, dlatego że macie codziennie filmy oraz codziennie live'y, a sami widzicie, naprawdę dziwne rzeczy się dzieją, więc serio, sub jest niesamowicie ważny, naprawdę. Dzwoneczek także, żeby nie ominąć żadnego live'a, bo powtórek live'ów nie robię, więc musicie być na bieżąco, a jakbyście chcieli, słuchajcie, taką kozacką koszuleczkę Abra Team, czy coś innego z mojego sklepu, czy to bluzę, podkładkę, kubek, poduszkę, to wpadajcie na stronkę w w w kropka abra kropka e t, czyli pierwsza linijka opisu, słuchajcie. Tam macie właśnie gadżety, możecie sobie zakupić. Nie wiem, słuchajcie, już gdzie jest Bobo. Naprawdę on znika. Dołączajcie do teamu Abrowników, trzymajcie się, widzimy się już jutro. Eleczko i pół!